A ja co zna?
I ogólnie lubię tą mapę. A ile kto to zrobi taka mapa? Dawaj do TT. Na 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 na.
Jeszcze rozgrzewka jest, a to nie kupuję nic.
Здорово, фолловеры, ёб твою мать.
Lol. Nie ten przycisk.
Chyba nawet lagów nie ma?
Здорово, фолловеры, ёб твою мать.
Mazafaka też pierdoli.
Здорово, фолловеры, ёб.
Starowaj. Kurwa. Dedaj pasztajnie, głupi. Aha. Ta? Wzięło mi... A, bo czekaj, bo to nie tego. Nie ta strona.
Go plant. <laughs>
<laughs> Jak rozgrzewka jeszcze jest, to sobie wezmę tak.
Ta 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 ta.
To nasz. Będzie, będzie, będzie. A, nie zdążyłem. Myślałem, że no skopa walnę.
Hold up. Jestem Turner.
Jesteś... A. Team Taken Turner.
<laughs> Trans more.
Going flashbang, o kurwa.
I'm trying to flash me.
Ale mi wyrwał banie. No i kurwa jeszcze mnie przeskanował, nie? Ała, jeszcze <laughs> kurwa macie, jak mnie obili, nie? Co zabił, to nie mam pytań. Weź ten.
I zadano obrażenia 0. Okej. Otrzymane 19 i dodałem. Ale czemu wy podadaliście już?
A co ty poddałeś?
Może dlatego, bo mam lagi?
Oj. Mam skok pod myszką, nie? W sensie na kółce, na kółce mam. O, flash leci. Lol, laga miałem. Nie, nie robi się tak.
Nie, nie, nie robi się tak.
Ehe.
Ty też skaucik?
Tak.
Kiedy ty zdałeś?
Jak walczyłem z typkiem, to się z Dominus ten stał obok mnie i się kurde wbił. A, już wiem, do czego chciałem skina sobie kupić, nie?
Domino. Interiona te ameno. Do czego?
Do skauta.
A masz kasę?
Coś tam mam.
Taki ładny, na przykład pazury, 10 eurocentów.
O, wyrwał banie. Dobra, jara się.
Kukli, kukli style.
Odejdź. Kurwo głupia. Nie?
O, z wyskoku bania z Bigla.
E. Dobra, clear. O, żeż mnie kurwa wziął z zaskoczenia, nie? Nie spodziewałem się, że to może kampić.
Gdzie kampi w łazienkach?
Tak.
To nie była bania, nie?
Czekaj, który to ty jesteś? Wróć. A ty Tarner znowu jesteś? To zważę, bo ci plecy zaraz zrobi. Co to było?
What's being?
A.
Aha, czyli przez schody granat nie zabił.
<laughs> Granat leciał ci nad głową, nie?
Fajne lagi. CS-ie.
O kurwa. Co nie? Dobra.
Squirt.
Gdzie nasz typek jest? Idzie po killa, nie? Łatwego w dodatku, bo stoi plecami do niego.
Miałem pisać do Kuby tego, w sumie jeszcze dziś, ale to wcześniej. Czy gra misję w CS-ie.
A teraz, ale czekaj, którego? A, dobra, wiem którego.
Oj, Zaborskiego miałem mówić, Bieniaszewskiego oczywiście. I tego, no, grałem turnieje na takich lagach. Mhm.
A wezmę sobie Galila.
A wezmę sobie kałacha.
No tak, bo Zaborski nie gra w to, bo jest gównem.
Ja bym z nim nie grał w ogóle, zacznijmy od tego w misję. Zjebałbym misję.
Kurwa! Wkurwia mnie ten mazafaka. Jeszcze mój podszedł mi pod celownik, nie? I'm the best porn star there is, nie? Turner.
Widziałeś?
Nie, nie patrzyłem się na ciebie.
Bańkę?
Kurwa, muszę przestać tak szarżować, nie? Redline. W ogóle Redline to mi się kojarzy z grą Street Legal Racing Redline, nie?
To się... Patrz, jaki lag! U mnie jeszcze tego.
Mogę? Nie mogę. Mów normalnie, a nie cietnie.
Są tak niewyobrażalne lagi, że się to w głowie nie mieści.
Kurwa. Lol. Co się dzieje z tym celownikiem? Pierdalaj. O kurwa. Nie, kurwa, ten scout to jest gówno. Niby snajperka, ale AWP lepsza i tak. Mhm.
Jezu, mam takie lagi, że nie wiem, co się dzieje.
Mhm. To tak, to jesteś na spawnie. <laughs> Nie ma nikogo obok ciebie na razie. Typek będzie zaraz po prawej twojej. Tylko nie wiem, w którym pokoju, czy na górze, czy na dole.
Jak to nagle, że są ratowani, nagle uratowani? Jak to? Chyba że mi laguje nawet dźwięki.
Nie. Nie wiem, ja też nie ogarniam, ale nie tak jak ty. No, a jesteś cenzą, nazywa się tym tykiem, ale będą mieli łatwego fraga, nie? <clears throat> Nie. Wszyscy tam, bo się nie chcę wychylać.
To takie lagi, Jezu! Ja nawet nie wyszedłem, jestem pierwszy z takimi lagami.
Wypierdalaj! Skąd mnie kurwa obił? A tam jest? Aha, i że tego nie zabiło, tak? Ile? 79 w 3.
Nie słyszę cię, bo cię...
Ciebie też tak nie.
Jakby cię ktoś prądem poraził.
Ciebie też tak nie.
Problem?
Tak.
Router z 99.
A teraz nie wiem, którego. <laughs> Nie pamiętam już po prostu. O kurwa. Aha, i to nikogo nie zabiło, tak? Jeszcze mi plecy zrobił.
Nie, według tej gry nie.
Znaczy może kogoś zraniło, ale nie zabiło. Czy gdzie oni są? To. Pod tobą typ siedzi gdzieś. Zaraz się pewnie będzie po schodach wchodził.
Ja tak z tym... Patrz, ja i tak nie mogę nic z tym zrobić, bo chcę się odwrócić, to mnie <laughs> teleportuje.
Kurwa. Ile no?
To jest śmieszne dla mnie, po prostu. Nie ma w ogóle sensu gry, bo mnie teleportuje.
Hi. Może coś trafię. Lol.
Tap, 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 ta da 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 da. Tap, tap, tap.
Leci flash. Aha!
Get wrecked przez smoka.
Ja dostałem kurwa get wrecked przez ścianę, nie? Ty żyjesz? O.
<laughs> Bo już byłem w środku, ale mnie teleportuje do tego framugi i dedam.
A, bo bez skina. Mhm, to tu u nas jest. Dobrze trafi przynajmniej. O kurwa, plecy, typie, plecy, teraz prawy bok. Skosy go. Co on bierze?
Okej, u mnie strzelał nożem. Miał wyjęty nóż, a był dźwięk M4.
Aha.
Nie no, to dostałem 44 expa w jednym meczu, to jest po prostu dla mnie szok, nie?
36.
Ile?
36. Wyszedłeś czy nie?
Tak.
Aha.
Bo na taki lagach się nie da nic zrobić. Tak, aż tak zabierało?
No nie wiem, czy akurat to. Może my, może Karolina też coś ogląda i wiesz.
Po całej mapie mnie teleportowało.
Co?
Latałem po całej mapie. Takie miałem pingy, wiesz, słaby internet.
No może teraz będzie lepiej. Może się system aktualizował. A jutro to jest nie twoje prześcieradło, dzisiaj masz tylko
Okej. <laughs> Okay. Jakieś śmieszne.
A co YouTube oglądali? Gdzie idziemy? Chodź do CT. Aha.
Chyba nie ma lagów. Ej, mam ping 300, Dominik, mam ping prawie 400.
<laughs> A jak ty to sprawdzasz?
No, taki dobry ping to jest po 40.
Jak to sprawdzasz?
A nie, mam ping 90. Ale to i tak.
Jak ty to sprawdzasz?
Komendą, komendą.
A. A, dobra, wiem, tego, mam tego, bo kurwa na dole mam taki ten FPS, VAR i ping.
70 spada.
Ja nie zwróciłem uwagi, że tam ping jest. Cały ja, kurwa, podnosisz bombę, jak to? O kurwa. A jeszcze plecy mi zrobili, nie?
Uuu, przez drzwi zabiłem kolesia.
Kurwa, jest tak gorąco, że ja nie ogarniam.
Jeszcze tego.
Kto chce bombę?
Teraz jest Obeksa.
A, musimy to skleić, kurde. To trzeba wziąć nici, Radek, i zszyjemy.
No wiem, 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 przez te oczka, nie?
Au, au, au.
Połapiemy.
Chyba nie.
Mhm.
O kurwa!
A kurde. Jako jedyny możesz spać przy otwartym oknie.
No.
Ale mi typek zrobił surprise, motherfucker.
Dominik, Dominik.
No. No.
Mamy plecy.
No kurwa, nie plecy, typek mi zrobił surprise, motherfucker, nie?
Ta, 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 ta.
Kurwa. Ja, nieważne.
<laughs>
Ty w ogóle ten typek ma, o przecież na tego, na... jak to się mówi? Jaki ma awatar typek z waszej drużyny? Ten...
Ping mi skacze do 150, co to ma być?
Cecil Jackson, nie? Zobacz, jaki ma awatar.
<laughs> Jigsaw, a nie jakiś jak są, nie wiem.
A co ja powiedziałem?
Właśnie nie wiem.
Ja też nie.
Jezus, akurat jak się strzelałem z kolesiem, to mi ping skoczył do 150, co to ma być?
A! Czemu mi kurwa robi plecy? Ja się tak nie bawię.
Bez gejem.
No. Ty, aha. Borys. Borys zabij. Nieważne. Ostatnia, znaczy, no dobrze mówię, ostatnia nadzieja w tym, w wilku. Luna Wolf.
Serio to jesteś w tym? W TT?
Tak, bo nie było miejsca w CT. A chciałem sobie M-ką pograć moją nową. I sobie nie mogłem. O Boże. 7 HP.
Ta, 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 ta.
Nie, kurwa, jak mi mają plecy robić, to się tak kurwa ustawię. O chuj. On zginął. Au. Kurwa, mamo, boję się. Wypierdalaj mi z tą bombą. Jebany raptor. Jezus. W sumie to Jesus powinienem mówić, bo to po angielsku. O, widziałem to.
Ale nie, bo mam ping po 150.
A ja mam 50.
Nie widzę kurwa nic, bo nie tepa.
Butelka cicho.
No i teraz 60. 58.
Ta? Dobra.
Ale gay party tam było.
Kaj ty.
Ja pierdzielę.
Kurwa, kto mi tu drzwi otwiera?
Jaki gej jest z ciebie?
<laughs> Kurwa, co? Goniłem cię, a ty nie słyszałeś mnie, jak biegłem za tobą, naprawdę?
Nie, bo mnie tepa.
A, no trochę. Dobra, kurwa, nejdzika rzucę, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo nie potrafię. Nie wiem, czy coś zrobiłem, czy nie. Wypierdalaj, Fausztajnie, głupi kutasie, pierdolony w dupę, co? Haj. Plantuj. Kurwa, nie strasz mnie. What the fuck? Zamyśliłem się, nie?
Dajcie killa tego digla, ja walę.
Kurwa, która godzina jest, że ja już nie myślę? Aha.
Jest 23.
Trochę za wcześnie. O kurwa! Jebany pedał.
Powiedział ten, który zapinał od tyłu.
Ale...
<laughs> Ja teleportuję!
<laughs>
Mam ping 400!
Tylko że ja cię goniłem przez kurwa, przez całe schody, nie? I strzelałem się z tobą, jak się patrzyłeś na mnie. O Boże, myślałem, że go już nie zabiję, nie? Gdzie ostatni?
A, patrzyłem się na ciebie, chyba ja sobie wyobraziłem.
No <laughs> chyba tak. Byłeś ze mną tym, duchem. Ale chciałem być gdzie indziej. Easy. Hi.
Ej, no i oczywiście, on mi... <laughs>
A kurwa, to kanapa.
On mi w jednym po 160, ja mu w jednym po 40 z digla.
Tak.
Nienawidzę tej gry. Jej pieprzonych lagów.
Ua. Nie wiem, czy to też dobry był, ale chyba nie. Muszę się granaty nauczyć rzucać.
Śmiech się wtrąca w swoje sprawy.
Wal się na mordę w fiucie.
Kurwa, moja klawiatura przeżyła taką masturbację. Fuck. Raz trafiłem, nie? <laughs> I to był pierwszy strzał.
No hit.
Mhm. Wypierdalaj.
Poszło biceps. Ta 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 ta.
No. Kto rzucił flesza? Kurwa. A mi wyjebał z czego? Znowu. A to ty mi wyjebałeś, kurwo. Za 47 do ciebie dostałem, to gdzie reszta? Czy to ja tobie zasadziłem 47, bo już nie ogarniam.
Ty mi nic nie zasadziłeś.
Czyli ty mi zasadziłeś 47, to ja od tamtego typa też dostałem więcej.
Ile ci zasadziłem?
47. Ale jeszcze drugi typek był. Kurwa, ale chujowo nam idzie, nie? O, będę miał M-kę w końcu.
Chcesz się zamienić pingiem?
Nie. <laughs>
To nie marudź.
Ping se taki sam mogę zrobić, jak sobie odpalę program do pobierania. No i czego nie mam tej M-ki, no? Co jest, kurwa? Czemu mam M4A4, a nie M4A1?
Bo jeszcze sobie 4 4, a nie 4 1.
A to samo też rejestrowałem. Nie ogarnąłem. Jest tu kto?
Ping 1662.
No zdedaj, kurwo, głupia. No tak? Kurwa, ja mam jeden nabój w magazynku, nie? Ja chciałem na typa wychylać już. Kurwo głupia.
Morda.
91 w 4. Albo ktoś mnie obił wcześniej, albo znowu gra jest do dupy. Plantuj, typie. Znaczy defuzuj. Wyjebało mi się. Ale zasadzie, albo nie. Wypierdalaj. Dół. Pało dół.
Ile? Zadane obrażenia otrzymane obrażenia 28. I czemu zdadałem?
No, nieważne. Nie rozbroi tego. Albo? A.
Wiesz co u mnie było?
No.
Ty, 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 ty. Rozbrojona.
U mnie było cały czas ty. Szkoda, że M4A4 zostawione, a M4A1.
Ta, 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 ta.
Przyda się na B, po 90 w ręce.
Daj. O kurwo głupia. Te? Idź wypierdalaj mi stąd. Aha.
Ping 600.
Ping 50, 60.
Ping 800. Miałem przed chwilą ping 1000.
Mhm.
Ty szmato głupia, wypierdalaj z internetu.
Wypierdalaj. Kurwa, <laughs> boję się już. No. Zabiłem? Nie, to ty. O kurwa. Fajnie się położył.
Stary, miałem przed chwilą 3 razy pod rząd ping po 1000.
Fajnie.
Przebij to.
<laughs> Kurwa.
Mój rekord 1600.
W MTA kurwa nawet tylu nie miałem, nie? Jak pobierałem coś. Wypierdalam stąd. Aleluja, cześć. No i kurwa jak to go nie zabiło? Fuck logic, nie? Słyszałem ten dźwięk, jak się fraga zdobędzie u ciebie.
Jezu, to się nie da nic zrobić na takich lagach.
Coś tam się da. Oczywiście, kurwa.
Nie, nie da się nic, stary. Nie da się nic zrobić na takich lagach. Kolesie się tepają, ty nawet nie możesz kontrolować swojego full auto, bo po prostu ci laguje ekran, tak? Nie wiesz, co robisz. Możesz na czuja, ale co z tego, jeżeli koleś...
Kurwa, z tej M4 nie wyjdę.
Zresztą... Śmiech na sali. Square.
Dobra, kurwa, idę z nimi, bo kurwa sam zdedam, a reszta nie. Co tu się kurwa dzieje? Kaj jesteś? Nie pierdalaj.
O! Wy gówna.
Poniekąd ty też jesteś gównem, masz ping duży. Tylko to nie twoja wina już.
Hmm?
Poniekąd ty też jesteś gównem, masz duży ping i cię tepa, ale to już nie twoja wina.
Co nie moja wina?
No cześć. O kurwa, jak mi wybiegł, nie?
Co się stało?
Nie wiem. Zabili cię.
Chcę otworzyć drzwi, drzwi mi się tego otwierają. Nagle lak, jestem przed drzwiami, bo nagle były zamknięte i nagle umieram.
Aha. A szkoda, że tego nie widziałem. Ja bym ci powiedział, jak to wyglądało od mojej strony.
Ty szmato głupia, no wypierdalaj z internetu, ja pierdolę. Szmata głupia.
O Boże. Dobra, myślałem, że z deda.
Zamknij mordę, jebany brudasie, frajerze.
Co, gadają u ciebie?
No.
A.
Ping 500. 600, 700.
Idź pierwszy.
800!
<laughs> O kurde. O. A! A!
Ja się...
No więcej!
<laughs>
Gdzie ta Luna? On jest tu i tu, okej. Mhm.
Ale dajmy sobie reputację nawzajem.
Okej.
Dominik. Zrekomenduj. Jaki już dałem.
Trzeba, bo się bije. Później, zaraz ci dam. A ja to jest...
No szybko, bo zaraz się mecz kończy.
Gdzie ty jesteś? Zarekomenduj. A ja już ci dałem rekomendację.
Dałeś? Ale można kilka razy, nie?
Nie. Chyba nie wiem, gdzie ten typ jest. Chyba... O, fuck!
Frajer.
Co się stało? No jak się da parę razy, jak...
Śmieciu.
A, dobra, to teraz też ci dałem.
Stary, gdybyś widział, jakie dwie bańki wysadziłem teraz.
Nie widziałem. Wyszedłeś, czy co?
Ta. Zesrałbyś się, jak? Ale mi się to podobało.
Tarara.